Muzyka do kwadratu.
Moimi gośćmi są Ben i Gabriel Hermes, którzy tworzą zespół GVVARA. Witajcie.
Cześć.
Dobry.
Opowiedzcie mi, jak czujecie się przed dzisiejszym koncertem?
Bardzo dobrze, zrobiliśmy właśnie próbę, wszystko pięknie brzmi, także będzie czad.
Dobrze jesteśmy przygotowani, brzmimy całkiem spoko, w końcu się słyszymy, jest fajnie.
A co, wcześniej były jakieś problemy techniczne, jak graliście?
No, problemy techniczne, bardziej specyfika piwnicy, w której próbujemy, jest po prostu ciężko tam się słyszeć. I to wszystko.
Daliście się poznać 3 lata temu, gdy wydaliście płytę Wolfram, więc płyta punkowa, hałaśliwa i wulgarna w sumie, patrząc na ilość pięknych polskich epitetów. <laughs> Dużo wam się działo na wątrobie wtedy.
Tak, no ja wtedy sporo piłem alkoholu, dorobiłem się właśnie dziury w brzuchu, przytoczała mnie ogółem jakby praca, którą muszę wykonywać, w sensie ogółem, że muszę, no, że tak powiem, zapierdzielać. No i ogółem czułem się troszeczkę oszukany przez system, wydawało mi się, że więcej mi się należy, słusznie czy niesłusznie. W każdym razie sporo tych frustracji było. Ja się też na co dzień dosyć wulgarnie wysławiam, więc to się przełożyło po prostu na treść tych kawałków.
Czy w Polsce w 2025 roku jest przeciwko się czemu, przeciwko komu buntować?
No jak najbardziej. Teraz właśnie jakby przy tworzeniu nowego albumu, który w końcu gdzieś tam rusza, no, może nawet nie w samej Polsce już teraz stricte, ale ogółem globalnie dzieje się dużo syfu, który nie do końca mi leży. Czuję się, że znowu ktoś mi próbuje coś zabrać i na pewno gdzieś tam będzie o tym opowiadane, także może nie będę się tutaj rozwlekał, tylko po prostu to będzie można usłyszeć na pewno w kawałkach.
Ja bym się rozwlekał, ale w sumie nie mam o czym, po prostu świat idzie ku zagładzie, jak wtedy też szedł parę lat temu. Zaczęliśmy tą płytę robić w momencie, kiedy ja do Hipisa napisałem, że skończyłem 24 lata, bo on wtedy, jak była pierwsza gwara, to on miał wtedy 24 lata, więc tak dojrzałem duchowo do tego. No i w związku z tym cieszę się w sumie, że mamy nadal to brzmienie gdzieś tam w nas. No i tematyka no raczej będzie zawsze aktualna, no tak wygląda świat, co tutaj dużo gadać. I no, takie życie.
Jakie były wasze główne inspiracje do powstania płyty Wolfram?
Pytasz o muzyczne inspiracje?
O muzyczne.
Kurczę, nie wiem, no ja się wychowałem na Zielonych Żabkach z Jawora i może gdzieś tam, znaczy no, na pewno gdzieś tam to brzmienie słychać. Jaworskie, Zielone Żabki, Gaga Zielone Żabki, na pewno część słuchaczy punkowych kojarzy, bo oni gdzieś tam Jarociny jakieś wygrywali, do tej pory zresztą grają. No i to był główna taka inspiracja punkowa. No ale też na przykład no ja mam jakby duże zaplecze takie hip-hopowe, więc sposób, w jaki składam teksty w ogóle i piszę, też często jakby się do tej techniki odnosi, więc stąd to brzmienie jest takie, no jest taką wypadkową tych dwóch rzeczy. Gdzieś tam to jest uproszczone, na pewno jak się rapuje, to to jest bardziej złożone, ale gdzieś tam ta finezja rapowa, mam nadzieję, jakoś się przekłada na te teksty z darciem mordy.
Ja produkcyjnie inspirowałem się głównie Death Grips, Run the Jewels oraz Kyuss. No i wiadomo, gdzieś tam po drodze Nirvana, ale tu chodziło po prostu to nie ten konkretny akord, który tak bardzo jest popularny.
<laughs> No i chyba też, kurczę, nie chciałem tego właśnie za ciebie mówić, ale Rage Against the Machine.
I no Rage Against the, obowiązkowo Rage Against the Machine, teraz mam nadzieję, że na tej drugiej płycie będzie trochę więcej słychać tego Rage Against the Machine właśnie.
No.
No jako, że to mój ulubiony zespół wszechczasów, no ale to tam wiesz, ja tam w liniach basowych to bardziej tam słychać mam nadzieję. A tak to resztę gitarowe kwestie, bardziej takie produkcyjne eksperymenty, których później nie da się zagrać na żywo w normalnym <laughs> tempie. To właśnie typowo tych elektroniczno-punkowych kapel.
Czego możemy się spodziewać po waszej drugiej płycie?
No druga płyta jest na pewno trochę bardziej, że tak powiem, właśnie no finezyjna, troszeczkę już bardziej się obyliśmy z produkowaniem muzyki, jakby zrobieniem kawałków. Jesteśmy no, 3 lata później gdzieś tam w tej historii, więc w jakiś sposób ona będzie troszeczkę gładsza na pewno, co się może komuś tam nie spodobać, ale jakby to jest po prostu wysublimowane to brzmienie, które mieliśmy wcześniej, po prostu mniej tak samo chaotyczne, ale bardziej uporządkowane, wszystko ma swoje miejsce, w tym chaosie się robi taka metoda po prostu i to na pewno to. No, ja trochę lepiej śpiewam, mam wrażenie, Ben swobodniej, wiadomo, gra, znamy się wiele więcej lat, więc to wszystko po prostu klika łatwiej, nie?
Szybszy, proces twórczy jest znacznie szybszy. Takie mam wrażenie, jest jakby wiadomo, jak to będzie wyglądać też. Tą płytę zamierzam chyba ja miksować finalnie, więc tutaj będzie jakby ze strony miksu ode mnie, bo pierwszą płytę miksował Ether, shout out to my brother, z którym mieszkam. Nie przychodźcie do mnie, jak wiecie, gdzie mieszkam.
<laughs>
I wydaje mi się, że tak jak teraz tak mówiłeś o tym, to mi się wydaje, że powinniśmy mieć taki kawałek typu kawałek, którego się do cholery jasnej nie da zagrać.
No pewnie, tak, jasne.
Taką siekę na maksa po prostu, żeby ktoś tam o, nie wiem, co to jest, ale jest fajne.
Ja mam tak, ja już wiem, jak ja to zaczynam, to będzie tako zbrodnia, wina, kara, psychopata, ofiara i dalej nie wiem, <laughs> ale coś takiego.
Masz to już, tak? To ja już mam podkład, potem mam takie Wardrobe, normalnie myśl Mad Max, ale on crack cocaine, nie?
No i super, no to trzeba będzie zrobić następnym razem.
Dobra.
Na W próbie dźwiękowej można było usłyszeć chyba wasz nowy utwór, Prohibicja. O czym jest ten kawałek?
<laughs> No, prohibicja ogółem.
Sutryk, ty kurwo!
<laughs> Ogółem, no, gdzieś tam na kanwie tego tematu, tej prohibicji, co irytuje nas wszystkich, że nie możemy sobie spokojnie kupić alkoholu po 22 w naszym mieście, trzeba kombinować. Gdzieś tam na kanwie tego tematu chciałem, no, wpadł mi fajny refren do głowy, więc poszło to. W tekście chciałem troszeczkę bardziej jakby ugryźć to jako metaforę, kurczę, tych zmian, po prostu, że wszystko cały czas jest inne i jakby to, co pamiętamy, się zmienia i chciałem to jakoś tak zmetaforyzować, a tak naprawdę wyszedł po prostu chamski kawałek do browara i pogowania na Woodstocku. Trochę mi wstyd za niego, a z jednej strony...
Co to super jest? To jest taki kawałek, który jak wszyscy usłyszą, to już wszyscy śpiewają prohibicja.
No właśnie, no właśnie.
Dla mnie to jest, jak tak czytam sobie ten od Instagrama, Twitter, Threads, co nie?
No.
To tam właśnie tam są, że ludzie już zaczynają mówić to, że łatwiej kupić narkotyki w mieście niż kurde alkohol.
No dokładnie, no bo taka prawda.
To jest przecież, to jest trochę się mija z celem, wydaje mi się, tego wszystkiego. Owszem, jest to jakieś może, że niektóre osoby przestaną pić, ale tak naprawdę jak chcesz się napić, to i tak kupisz tego alkoholu więcej, więc jakby zabranie tego prawa po prostu po danej godzinie jest bez sensu, bo to wyrzuca wiele małych biznesów z roboty, to jest po pierwsze.
No dokładnie. I no proste, no zamknęli mi monopola, kurczę, na rogu, nie mają za co ludzie żyć.
No.
Zresztą no, historia pokazała, że jakiekolwiek próby, jakiejkolwiek prohibicji tylko się objawiają jakby narodzinami czarnego i szarego rynku, więc jakby ludziom zakazywać nie, zazwyczaj to przynosi odwrotne skutki do zamierzanych, ale no kurczę.
Tak. No. Lisek musi to uwielbiać, ja myślę, że to by miało sens, że oni się tam dogadali.
Tak.
Bo to przecież ma sens, nie?
Możliwe, no. No co, psy szczekają, karawana jedzie dalej, my możemy piosenki robić, nie?
Tak. Tak.
Patrząc na to, no to obecnie tak czy siak te małe sklepiki mają ciężko.
No mają, no tak jak mówię, no zamykają się jeden po drugim, jacyś tam potentaci, kurczę, że tak powiem, ludzie z kasą obchodzą to w ten czy inny sposób, ale no na ogół sporo osób ucierpiało, no i no co, no ja rozumiem jakby jaki jest zamysł tego, że też biznesy troszeczkę po pandemii ucierpiały, w sensie te restauracyjne i że może gdzieś tam przekierować ten ruch do nich jest próba.
Żabka.
Też rozumiem, że jakby odchamianie społeczeństwa jest gdzieś tam w temacie, ale no wiem, że to nie przynosi takich skutków. Po prostu ludzie się teraz wtedy chowają po chatach i po prostu kombinują w jakiś inny sposób alkohol i walą narkotyki, więc no wychodzi na to samo.
Może pewnie wychodzi też i gorzej, bo tak naprawdę po prostu kupujesz na zapas tego alkoholu i tyle.
No.
No narkotyki to jest chyba najgorszy problem w tym wszystkim, ale...
Ale no prawda jest taka też, że no jakby <laughs> właśnie też troszeczkę ten numer jest taki prześmiewczy, bo no <laughs> jakby to nie jest największy problem, jaki toczy w ogóle nasz świat. Ja to w ogóle najdłużej gadamy o tej prohibicji i w tej piosence też jest tak rzewnie o tym, że wszyscy bracia pójdą razem, będziemy o to walczyć. To nie jest taki problem aż wcale ważny, co nie? No Jakby pójdę sobie po ten alkohol dalej, nie ma sprawy, nie? Jakby są ważniejsze problemy.
Już nie pijesz 6 miesięcy w ogóle.
No tak, to prawda, ja akurat <laughs> właśnie jestem abstynentem 5-miesięcznym jak na razie, więc w ogóle tutaj jest, no trochę jest żartu w tym kawałku też, nie? Że jakby ten album jest taki punkowy, gdzieś tam opowiada, że wojna i tak dalej i tu nagle, no i w ogóle to jeszcze wódkę mi zabrali. <laughs> Więc jakby trochę jest żartu, my zawsze gdzieś tam jakiś humor był w tych naszych kawałkach, czy na Wolframie, czy tym bardziej w późniejszych tych takich dziwnych eksperymentach, więc tutaj też na pewno to będzie można usłyszeć.
<laughs>
No, a propos takich dziwnych eksperymentów, były takie utwory jak, no w sumie taki hałaśliwy Overall Adderall, Ja Cię Naprawię, czy chociażby to Spotkajmy się w Lidlu na Malcie.
Aha, płyta kung fu.
I muszę się spytać, co było inspiracją, żeby nagrać taki utwór Spotkajmy się w Lidlu na
Płyta kung fu.
Ja wiem.
Malcie?
Chcesz opowiedzieć?
Tak, pieniądze.
Pewnie. Aha, no dobra.
<laughs>
Nie no, prawda jest taka, że to jest historia mojego kumpla, brata mojego kumpla, nieważne. W każdym razie ziomek po prostu pojechał do Lidla, czy pojechał na Maltę i w Lidlu spotkał swojego kolegę z miasta, jakby randomowo, w Lidlu na Malcie, nie?
Lidl na Malcie.
I po prostu koncept sam to jest taki <laughs> abstrakcyjny, że uznałem, że po prostu będzie łatwy, znaczy będzie fajny temat na napisanie takiej piosenki o tęsknocie, gdzieś tam za przyjaźnią.
Jezus Maria, zapamiętam, stary, mogę powiedzieć, to było w tamtym okresie świętej pamięci, twój tata zmarł wtedy, a ja ci dałem taki, bo chciałem zrobić z tą muzykę, żeby się trochę podnieść na duchu i miałem taki wieloletni, bardzo smutny podkład, takie po prostu uczuciowe pianino, a ty żeś do mnie przyszedł i zaczął o Lidlu napierdalać na Malcie, no.
Śmiało. <laughs> No. Zajebisty pomysł. Co miałem śpiewać? Tata mi zmarł.
<laughs>
<laughs> No przestań. <clears throat> Nie, wiesz, nie. To nie w moim stylu.
Ja tak trochę czułem, że to jest, wiesz, że z twoim ojcem chcę się spotkać w Lidlu na Malcie.
Tobie, kurwa, brakuje finezji właśnie.
<laughs>
Musisz się na ten autyzm jednak chyba zbadać, a nie na ADHD.
A tam, chłopie, po prostu nie widzisz całego obrazu. Tutaj dopowiadam sobie najlepsze historie. Właśnie a propos Tear Die Nightów, bo pamiętam, że pojechaliśmy, mieliśmy grać koncert w Warszawie Tear Die Night.
O, to jest fajna historia.
To było w 21, nie 20, no, 22 roku było, w styczniu coś takiego.
Jakoś tak, no.
No i przed koncertem uznaliśmy, że to będzie zajebisty pomysł, żeby ten materiał, który <laughs> mieliśmy przygotowany na imprezę po Warszawie, spożyć przed wyjazdem, który był tam o godzinie 9 czy tam 8 rano. Pojechaliśmy do Warszawy busem.
No, po prostu zarwaliśmy nockę
Zerwaliśmy nockę, skończył się alkohol i ja miałem miód i spirytus
do czyszczenia strun.
do czyszczenia strun i uznaliśmy, ty, dawaj poleję to, dobra. <laughs> I później graliśmy ten koncert, wypiliśmy, bawiliśmy się super.
No.
Poszliśmy jakoś, próbowaliśmy usnąć w busie, ale się nie dało, bo wiadomo jak to jest po specyfikach.
W busie.
I obudziliśmy się w takim malignie w tej Warszawie, bo to jest taki oboleni, ledwo stoimy, próbujemy się tam odpocząć, jak tylko się da, oczywiście się nie da, pijemy ten browary dalej, żeby tylko utrzymać się na nogach. Przychodzi to do czego i wydaje mi się, że tutaj możesz już ty opowiedzieć, co się stało.
<laughs> No kwestia jest taka, że po prostu, kurczę, no, gramy pierwszą piosenkę to mi jajo mi, no i tam zaczyna się od takiego długiego krzyku z mojej strony, no i odcięło mi tlen. <laughs> No i nagle no, prawie straciłem przytomność, zaćmiło mnie, no i otwieram oczy, nie wiem, co się dzieje, prawie upadłem, prawie, prawie spadłem i patrzę, Ben gra na gitarze, mówię, kurwa, a my gramy koncert w tym momencie i wracam do śpiewania, co nie, w takiej panice. No i stąd właśnie jakby była sytuacja właśnie z tą płytą Kung Fu i z tymi piosenkami naszymi eksperymentalnymi. To chcieliśmy zrobić po takim no, ciężkim Wolframie coś luźniejszego i po prostu zapisywaliśmy, Ben ma notatnik, zapisane wszystkie po prostu śmieszne zdania.
Mogę ci parę przeczytać zaraz tutaj.
Tak, no i właśnie jakieś takie pojedyncze zdania, które miały się stać później kanwą na zrobienie piosenek.
Czekaj, znajdę to mam.
No i może bez astma.
Może bez astma... <laughs>
No i padło właśnie tamtego dnia, siedzieliśmy jeszcze z ETR-em, padło, że zrobimy ten overall Adderall, no i gdzieś tam przypomniała mi się ta sytuacja z przesadą pewną, no i powstał tak ten kawałek i wszystkie te numery takie, które wyszły pojedynczo, miały być częścią takiej płyty kung fu z kogutem na okładce. No nie okazało się ostatecznie jako żaden album, tylko po prostu jako pojedyncze jakieś takie eksperymentalne, śmieszne numery.
Proszę tutaj mówić dalej, ja to zaraz znajdę.
Dobra, no i co? No i mamy też, co ja cię naprawię, gdzieś tam też szedłem po prostu ulicą i wpadłem na taki pomysł, żeby zrobić piosenkę z perspektywy jakby dialogu w parze, nie? Że pierwsza zwrotka jest z perspektywy laski, która śpiewa do gościa i druga zwrotka jest, gdzie ten gościu odpowiada. No, o, i mamy tutaj koncepty na płytę Kung Fu niewykorzystane.
Mam. Koncept. Tak, no jak ktoś jest ambitny to i głupi, to to wykorzysta, ale całkiem szczerze w to wątpię.
No, śmiało.
Wolałem cię jak ćpasz, Boże przebacz, musiałem jeść hot doga z Żabki, Air Cooler Jazz, piwo gdzie, kogut, Big Dick Energy Use Responsibly. O Astma Juice to ja sobie odpuszczę.
Powiedziałeś. <laughs>
<laughs> Ale to... <laughs> Wiesz, co jest dalej. Nie powiem tego.
No.
The Dancing with Tears in My Eyes musi być na płycie Kung Fu. OK, Doomer, Cringe Rock wyszedł.
Cringe wyszedł też, tak.
Tak, White Boy Summer Pretty Fly for a White Guy, czego ja nie skleiłem, że to jest piosenka o Springu już.
<laughs>
Kocham KFC, ale nie mogę iść spać. Człowiek, który potrafi siedzieć na wszystkim, trzy kropki, tylko nie na dupie.
To jeszcze musi powstać jako musical, ale to może kiedyś.
Dupa jak Queenu. Co to jest, to nie wiem.
Nie wiem.
Schlaufrock. Znowu mnie opuściłeś. To gdzieś to mam nawet nagrane. I grzywka śmierci.
I grzywka śmierci.
I grzywka śmierci. I srank.
Srank? W sensie punk, ale srank?
Chyba, że chodzi o obstroną szafę z mojej strony.
Nie wiem, nie pamiętam.
No, to jest takie...
Takie koncepty. Może coś jeszcze z tego będzie, ale...
To są... Jak ktoś chce kolaba, to niech do nas nie napisze a propos tych piosenek, tylko jakąś normalną zrób, błagam.
Dobrze.
No może już zakończymy ten wywiad, bo zaraz nam tlenu zabraknie. To był zespół GVVARA, a moimi gośćmi byli.
Gabriel Hermes.
Ben!
Dziękuję bardzo i życzymy wam udanego przesłuchania tego wywiadu. A wam życzę udanego koncertu.
<laughs>
Wesołego jajeczka!
Dzięki, czekajcie na piosenki od nas niebawem, naprawdę.
Armagedon nadchodzi!